Ten trzeci parametr. N I, N I to jest moc jednostkowa, a moc jednostkowa to moc przypadająca na jednostkę potencjału A i jednostkę masy C. Cóż to będzie w wypadku społeczeństwa? To będzie średnia społeczna wydajność pracy.
Czyli moc przypadająca.
Jeszcze raz.
Średnia społeczna wydajność pracy.
Czyli moc
Mo- można jeszcze
To już było, to
No
raz ni
już
to ja
moc
było.
przedtem dyktowałem, co to jest moc jednostkowa.
Nie było.
Tam już było podyktowane, tak.
A teraz czy społeczeństwo.
A teraz mówię, jak to interpretować w wypadku społeczeństwa.
na jednostkę przypadająca na jednostkę potencjału.
A i jednostkę masy C. Więc w tym wypadku będzie to rzecz jasna średnia społeczna wydajność pracy na jednego pracującego. I w związku z tym dla potrzeb analiz yy, o, socjo wprowadzimy sobie takie
To średnia, spo, średnia społeczna.
No, no wzdychałeś tak, nie?
oznaczenie. C z indeksem A
No właśnie, średnia społeczna jaka? Czyli średnia społeczna.
Średnia społeczna wydajność.
Wydajność pracy.
A.
pracy na, jedne, na jednego.
na jednego pracującego alias czynnego zawodowo. To nie jest jedno i to samo, bo to tam są pewne subtelne różnice w statystykach, nie chcę w to dzisiaj wnikać.
Wnikać.
Ale trzeba jedno z tych przyjąć i to brać już konsekwentnie z rocznika statystycznego. Wszystko jedno, które przyjmiemy, tylko cały czas to samo trzeba brać. Więc proszę Was, oznaczymy sobie ten iloczyn C A, oto, jedną literą C z indeksem A. I to jest po prostu liczba ludności pracującej. Więc mamy C indeksem A razy N I. I tu liczymy na jednego pracującego. Jak nie mamy statystyk ludności pracującej, a tylko statystykę globalną, demograficzną, no to w ostateczności możemy liczyć na jednego członka społeczeństwa. Tylko też wtedy już trzeba konsekwentnie się tego trzymać i nie mieszać, że raz tak, raz tak, bo to wtedy będzie oczywiście dezinformacja z miejsca. No to teraz proszę Państwa, Mamy bardzo istotną sprawę. Mianowicie, w jaki sposób może się odbywać wzrost mocy społeczeństwa. To możemy sobie oznaczyć w sposób taki obrazowy.
Norbert.
O, ojej, przepraszam.
P,
Ja nie, nie widzę.
Przesiądź się w ten sposób. Przesiądź się.
Nie widzę tego.
strzałka w górę,
Byś trochę do tyłu to przesunął.
Przesiądź się.
czyli wzrost P. No może się odbywać w dwojaki sposób. Generalnie albo
Ale nie tak daleko, bo ja nic nie widzę.
wzrost C A przy stałym N I, czyli N I w przybliżeniu równe konstans, albo C A równe w przybliżeniu, bo to nigdy tak w wypadku statystyki nie będzie dokładnie, konstans i N I rośnie, czyli N I w górę.
Mhm.
To jest jeden przypadek, to jest drugi, albo kombinacja tych dwóch, ale zawsze któryś z tych modeli będzie dominował.
Stałego. Rósł. Mhm.
Ja mówię dla uproszczenia, no, jak nazwiemy model jeden? To jest wzrost ekstensywny, a dwójka to jest wzrost dwukropek, intensywny. O, to są dwa, dwa podstawowe modele wzrostu. Więc jeden model polega na tym, że zwiększa się zatrudnienie, ale bez innowacji. Wydajność pracy jest mniej więcej stała. Drugi model polega na tym, że zatrudnienie jest mniej więcej stałe, a za to wzrasta średnia społeczna wydajność pracy, czyli N I.
Na czym, na czym to polega? No oczywiście, mm, jakie cechy są tych systemów? Jakie cechy możemy wydedukować, bo to jest przecież wzorzec, proszę Państwa. My tu nie musimy sięgać do żadnych danych statystycznych, a potem możemy sprawdzić. Ale się okaże, że empiria musi słuchać wiernie teorii. A jak nie, to tym gorzej dla empirii. Ale ona słucha. Więc proszę Państwa, tutaj mamy taką sytuację, że jak jest wzrost ekstensywny, to coraz więcej stanowisk pracy trzeba tworzyć. Innowacje nie są potrzebne. W związku z czym ten system jest, że tak powiem, innowacjoodporny. No to klasyczny model bizantyjski. Cywilizacja bizantyjska. Przy czym w cywilizacji bizantyjskiej jeszcze się też hamuje ten rozwój nawet C A. O, cywilizacja turańska to jest więcej ludzi, albo przez przyrost naturalny, albo przez podbijanie nowych, bo przez wzrost demograficzny może się odbywać albo przez rodzenie więcej dzieci, albo przez podbój i będzie więcej poddanych.
Mhm.
Turański model to jest właśnie podbój. Wzrost demograficzny przez podbój.
To Moskwa teraz tak realizuje.
No Moskwa próbuje to robić, ale się bardzo szybko przekona, że daleko nie ujedzie w ten sposób. To jest zderzenie dwóch nacjonalizmów, ukraińskiego i rosyjskiego. I takie zderzenie może trwać latami. Na Krymie mieli prostą sytuację, bo tam dominowała ludność rosyjska, która chciała powrotu do macierzy i tam bez jednego wystrzału sprawę załatwili wyłącznie metodami wojny psychologicznej, tylko z użyciem tych gadżetów wojskowych, jak to Putin mówi, kupowanych w sklepach survivalowych. No ale już tutaj jak na, na Ukrainie tej kontynentalnej, nazwijmy to, zderzyło się to poczucie narodowe rosyjskie z ukraińskim, no to już jest wojna, wojna, ale to wielkie te siły nie są, bo wczoraj przeczytałem w Rzepie liczby, bo mnie najbardziej interesują liczby, a te nasze wszystkie y, artykuły skąpo podają liczby, ale wczoraj podali, wyciąłem to. Cała armia ukraińska walcząca na wschodzie to jest trzydzieści pięć tysięcy ludzi raptem. Ja z tych danych, co pamiętam, tam podawano ile po stronie y, separatystów, czyli generalnie rosyjskiej, no bo to są albo, albo Rosjanie obywatele ukraińscy, albo Rosjanie obywatele Federacji Rosyjskiej, więc generalnie można powiedzieć po stronie rosyjskiej, żeby już nie, nie bawić się w ustalanie proporcji, ile jest tych federalnych Rosjan, a ile powiedzmy tych Rosjan ukraińskich, to też to jest ten rząd wielkości, trzydzieści parę tysięcy.
Ale teraz w naszych me- od jakiegoś czasu w naszych mediach dają y, tym przywódcom, y, znaczy piszą w, na przykład w telegazecie przywódców, nazwiska przywódców separatystów prorosyjskich, piszą nazwiska i imiona w formie ukraińskiej. Więc tam jest zamiast Denis Puszylin, to jest Denys Puszylin i tak dalej.
No tak, ale to nie ma znaczenia statystycznego, jak się pisze.
Znaczy tak jakby robili z nich Ukraińców. Znaczy to może nieświadomie, że...
Natomiast, natomiast publikacje mówią o przewadze separatystów rosyjskich ilościowo.
Nie, nie, ja myślę, że świadomie, świadomie, żeby podkreślić, że to są obywatele Ukrainy ciągle formalnie. My nie, no bo pamiętajmy, że te Zagłębie Donieckie nie zostało nawet przez Rosję wcale uznane za inkorporowane do Rosji.
No tak, bo za...
Rosja, Putin tylko się domaga autonomii dla Zagłębia Donieckiego, a nie, no, ja powiedziałbym, wie co robi, bo wtedy by musieli tam za dużo dokładać mocy swobodnej, jakby to inkorporowali. Ale więc ja już tu generalnie, żeby nie dzielić tego włosu na dwoje, mówię o stronie rosyjskiej.
Chociaż,
Mam tu na myśli i tych federalnych Rosjan, i tych ukraińskich Rosjan.
chociaż kozacy dońscy to raczej Rosjanie niż ukraińscy.
Czyli
Rosyjscy kozacy, a nie ukraińscy.
No chyba raczej tak. W każdym razie te liczby, które podawano wcześniej odnośnie tych sił rosyjskich, to też rzędu trzydzieści parę tysięcy. No zginęło tam, jak podano też dzisiaj, ponad pięć i pół tysiąca ludzi w czasie tych walk. Nie wszystko to żołnierze, bo też ludność cywilna przecież ginie.
Po obu stronach?
po obu.
No po obu, no,
Po obu. Pięć tysięcy, tak?
no po obu, po obu stronach frontu, bo z punktu widzenia naszej oficjalnej polityki, to to wszystko jest Ukraina.
Tak, tak.
I oni giną w Ukrainie, obywatele Ukrainy giną. Ale możemy mówić po obu stronach frontu, to będzie precyzyjne i nasze kochane władze nie będą tu mogły mieć żadnych zastrzeżeń do naszej blagonadzieżności, że tak powiem.
Znaczy, to, czy ci obywatele Ukrainy cywilni giną od... To znaczy można powiedzieć inaczej, że te, ci cywilni obywatele Ukrainy giną yy, z, z, w, walce, w walce yy, i z, od strony jednej, i od strony drugiej.
W bratobójczej walce.
No.
O tak, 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 na przykład. No, no zawsze ludność cywilna najbardziej cierpi.
Nie, mam na, mam na myśli agresorów i ich ofiary. Tylko tyle.
Tak.
Znaczy, no, znaczy, no, no tak, tylko jeszcze trzeba, jeszcze trzeba by się zapytać, kto jest agresorem, a kto jest ofiarą.
Mówiąc o dwóch stronach. Czyli Rosję i Ukrainę. Tak jak wcześniej sobie zdefiniowaliśmy, tak? Że jedni to są...
A to dla każdej
To
Agresorem jest Rosja.
strony agresor to jest przeciwnik.
to, to dla każdej strony jest przeciwne i to wcale nie jest takie jednoznaczne, jak tam nasza, te, te nasze
Zawsze...
Znaczy są, do,
media podają.
No to... Ale to już nie jest statystyka, tylko propaganda.
To znaczy, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale mam na, mam, mam na myśli to, że, Ros- że Ukraina została zaatakowana przez Rosję.
są dowody na, na dwie strony.
To nie wojska rosyjskie są na terenie Federacji Rosyjskiej, tylko wojska Federacji Rosyjskiej są na terenie Ukrainy.
Na terenie Ukrainy.
No i chyba z tego wynika, kto jest agresorem i to jest bezdyskusyjne.
I, i nie ma dyskusji. Tak. I są dwie strony.
No.
No.
No ja nie, ale ja, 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 no ale ja tu się w tej chwili nie zajmuję
A reszta to jest tylko propaganda. To, że ktoś ma taką skłonność, sympatyzuje z tym czy z tamtym, to fałszuje wyniki.
Nie, nie.
propagandą, ani jednej, ani drugiej strony, tylko statystyką.
No, znaczy generalnie chodzi o to, że...
Więc,
Żaden żołnierz ukraiński nie przekroczył granicy Federacji Rosyjskiej.
Oczywiście.
no chyba, że porwali.
To znaczy, znaczy
Ta, ta, ta
No to
była taka sytuacja, gdzie uciekł.
pilotka biedna.
Była taka sytuacja przy kotle Iłowa, Iłowiejskim, że a, gdy
Ta biedna pilotka, no nie chcą jej wypuścić.
Iłowajski.
częściowo na Iłowajskim częściowo kilkudziesięciu uciekło.
Zwłaszcza, że to, to jest, ona była nawigatorem, nawet nie strzelała, nie bombardowała. No. I ona w tej chwili siedzi, nie chcą jej wymienić, bo tam jakieś zarzuty jej postawili. No mniejsza z tym. W każdym razie, proszę was, chodzi mi tutaj o to, że model turański jest modelem ekstensywnym. I ten, ale oczywiście model ekstensywny jest bardziej ogólny, bo to jest stosowane w różnych, mówiąc po koneczniańsku, cywilizacjach, a generalnie to są systemy sterowania dynamiczne, nastawione na rozwój. No i teraz, proszę was, co jest niebezpieczne dla takiego systemu? Ponieważ to jest system niechętny innowacjom, więc w nim się bardzo dobrze czują biurokraci. No tylko, że cywilizacja bizantyjska klasyczna była stacjonarna. Więc w ogóle nie lubiła rozwoju.
Czy mówimy o ekstensywnym w tej chwili?
A tutaj mówimy o ekstensywnym, to jest system dynamiczny i ten system no, nie pasuje do koneczniańskiego wzorca czy modelu cywilizacji bizantyjskiej. Widzimy, że cybernetyka jest bardziej diagnostyczna niż, niż empiria koneczniańska. Więc proszę was, w tym systemie oczywiście ludzie, no, kadry kierownicze mogą, że tak powiem, powoli uczyć się swego zawodu, nazwijmy to pełnienia funkcji decyzyjnych, czyli kierowniczych, powoli awansować. O, jak ja słyszę w tej chwili kampania wyborcza i ktoś tam powiedział, już mniejsza z tym kto, że właśnie tu powinni być ludzie z dużym doświadczeniem. To jest typowe myślenie, typowe dla systemu ekstensywnego.
Powoli, przez doświadczenie. Nie musi się specjalnie kształcić tych kadr kierowniczych. One zdobywają tą wiedzę poprzez doświadczenie. No a teraz co można powiedzieć? Ten system jest bardzo miły i przyjemny i wygodny dla kadr kierowniczych. Powoli, powoli, jak się już zdobędzie to doświadczenie, niechętnie się go udziela innym, więc skutecznego kształcenia kier- kadr kierowniczych się nie organizuje. No przecież weźmy, ten system funkcjonował w Polsce Ludowej.
A teraz funk- nie funkcjonuje?
Nie, teraz jest gorzej, teraz jest niszczenie. To jest <laughs>
Wśród prawników, wśród lekarzy funkcjonuje dokładnie tak samo.
Mówimy o całości, a nie o, tam, o systemikach.
No to duża część.
Generalnie oni sterują stacjonarnie, nie na rozwój korporacji. To jest znowu system stacjonarny, żeby jedno było konstans i drugie.
Tak.
Tutaj ja akurat mówię o